Łódź zaprasza na program.
Znajdujemy się na ulicy Piotrkowskiej, na której już dziś będzie można korzystać z toru wodnego, 30-metrowego toru wodnego przeznaczonego do skimboardingu. Najlepsi zawodnicy z Polski przyjadą tutaj do naszego miasta. My bardzo cieszymy się, że jest możliwość w ogóle wkomponowania w scenerię, w przestrzeń miejską tego typu dyscypliny sportowej, tego typu atrakcji dla mieszkańców, bo dla mieszkańców również są zaplanowane wydarzenia związane ze skimboardingiem. Ja myślę, że najwięcej o samej dyscyplinie powie profesjonalista, zawodnik, łodzianin. Dodajmy też, że łodzianin, który mieszka daleko od wody, ale wielokrotnym mistrzem Polski jest i tak naprawdę jest prawdziwym profesjonalistą, jeżeli chodzi o skimboarding.
Skimboarding jest dyscypliną dosyć świeżą w Polsce, ale cały czas prężnie się rozwija. Pojawił się u nas około 8-9 lat temu, kiedy to jeszcze zaczęto robić swoje własne deski własnoręcznie. Później pojawiały się polskie firmy, wiele polskich firm, które naprawdę fajnie się rozwinęły. Teraz skimboarding jest dosyć popularny w sumie w każdym większym mieście. Potrzebujemy głównie do tego płytkiej wody, po której możemy się ślizgać na właśnie desce skimboardowej. Takie warunki możemy zrobić także sztucznie, jak tutaj widzimy na placu, na ulicy Piotrkowskiej. Bardzo fajna dyscyplina, polecam każdemu. Szybko można złapać bakcyla do tego.
To jest idealne miejsce i tak naprawdę myślę, że nigdy takiego czegoś nie było jeszcze w Łodzi. Myślę, że w Polsce również. Jest to świetne miejsce, nowa ulica. Chcemy po prostu, żeby to miasto żyło. A myślę, że tego typu inicjatywa jest czymś naprawdę wyjątkowym. Mogą przyjść sami amatorzy, znaczy również amatorzy, zawodników jest bardzo wielu. Tak naprawdę Państwo zobaczą, ile będzie ludzi pływających. Jaki to jest bakcyl, jak szybko łapie się bakcyla, jak łatwo się pływa.
Wykonane sztuczki, czyli tak zwane triki zrobione na flatlandzie, czyli na płaskiej wodzie.